Rozpoczynamy nowy sezon rozgrywek. W tym sezonie drużyna A Z S U M C S Optima wystąpi w pierwszej lidze kobiet w grupie południowej, a nasz zespół będą reprezentowały Sylwia Pawlak.
Cześć, jestem Sylwia i zapraszam wszystkich na e, nasze ligowe mecze, które odbędą się na Uniwersytecie Przyrodniczym na ulicy Głębokiej. Mam nadzieję, że zapewnię Państwu mnóstwo wrażeń. Zapraszam.
Kolejną zawodniczką jest zawodniczka pochodząca z Białorusi, Katia Siwakowa.
E, Witam amatorów i kibiców tenisa stołowego. E, Jestem zawodniczką Optima Lublin. Mamy cel awansować w tym sezonie awansować do ekstraklasy i zapraszamy wszystkich na mecz.
Tak, wzmocnienie naszej drużyny za Wielkiego Muru, pochodząca z Chin, Wen Wen Liu.
嗯，你好，我来自中国，我的名字叫刘文文，今年代表卢布林纳参加乒乓球联赛。
W skrócie przetłumaczę, Wen Wen pozdrawia wszystkich kibiców z Lublina. Kolejną zawodniczką w naszej drużynie będzie Ania Urbańczyk. Ania pochodzi ze Śląska, a w tym sezonie związała się z Lubelszczyzną.
Cześć, jestem Ania, studiuję na A W F w Krakowie i w tym roku będę reprezentować klub Optima Lublin i mam nadzieję, że awansujemy do Ekstraklasy.
A teraz młodsza część naszego zespołu, brązowa medalistka ubiegłorocznych Mistrzostw Polski Juniorów, Gabrysia Sienkiewicz.
Cześć, jestem Gabrysia, jestem wychowanką klubu, uczęszczam do piątego liceum w Lublinie. No i mam nadzieję, że w tym roku awansujemy do Ekstraklasy.
Dołączyły do naszego zespołu trzy dziewczęta z Małopolski. Jedną z nich jest Emilia Zawadzka.
Cześć wszystkim, jestem Emilia. Teraz będę uczęszczać do siódmego liceum w Lublinie.
Kolejną zawodniczką z Małopolski, z klubu, dawnej, dawniej klubu Rokicie Chomik Szczytniki, jest Patrycja Danaj.
Cześć, jestem Patrycja, pochodzę z Krakowa i zapraszam serdecznie wszystkich na mecz.
W tym sezonie dołączyła do nas także młodsza siostra Patrycji, Natalia Danaj.
Cześć, jestem Natalia, pochodzę z Krakowa, zapraszam na mecze.
A teraz najmłodsza zawodniczka w tym sezonie, Emilia Skucha.
Cześć, jestem Emilia. Jestem najmłodszą uczestniczką, ale nie najsłabszą.
I na koniec młodsza z sióstr Pawlak, Katarzyna Pawlak.
Jestem Kasia.
Zdobędzie coś na zawodach ogólnopolskich.
O, jest dobra. Tak, chwila, chwila. Tak. To ja wtedy to sprawę robię zdjęcie. Okej. Ja mam nadzieję, że to zostało to dwa razy, to wszystkie trzy.